Witam serdecznie wszystkie byki, byki słoneczne, księżycowe, ascendentalne. Zapraszam Was do wysłuchania prognozy astrologicznej na lipiec dwa tysiące dwudziesty czwarty. Lipiec będzie dosyć intensywny. Dużo będzie wydarzeń, okazji, ważnych różnych spotkań, informacji, ale będzie też trochę sytuacji konfliktowych i nerwów. No, jakby będą różne ciekawe aspekty. Ale co Wam sprzyja, drogie byki? Do dwudziestego drugiego lipca Słońce jest w znaku Raka, w korzystnym aspekcie sekstylu do Waszego znaku, dając Wam nowe szanse, nowe możliwości, nowych kontaktów, umów, yy, szkoleń, kursów. Yy, Merkury do drugiego będzie, yy, planeta komunikacji, współpracy biznesu. Yy, Merkury, planeta komunikacji, współpracy biznesu, również zdawanych egzaminów, będzie do drugiego lipca w Raku. Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, do ósmego lipca będzie w Raku, czyli trzy planety będą w sekstylu do waszego znaku. I uwaga, Mars, planeta energii, siły życiowej, jest w waszym znaku w Byku do dwudziestego lipca, więc tutaj wszystko wam sprzyja. Macie siłę do działania, działacie w swoim tempie, w sposób zorganizowany, cały czas krok po kroku do przodu. Więc tutaj świetny czas. Ale zacznijmy od początku. drugiego lipca Neptun, planeta miłości, duchowości, inspiracji, który działa cały czas na was pozytywnie, jest w sekstylu do waszego znaku, wchodzi w retrogradację i będzie w niej aż do siódmego grudnia, więc dosyć długo. Dla was to jest czas, w ogóle okres retrogradacji to jest taki czas retrospekcji, tak? Tutaj wy możecie się zastanowić, co chcecie, co chcielibyście wspólnie z innymi ludźmi robić. Być może będziecie się inspirowali pomysłami od innych ludzi. Być może wspólnie z innymi zdecydujecie coś zadziałać, coś robić, coś z serca, coś, co chcecie zrobić dla innych, coś, co jest waszą taką, waszym marzeniem, czas na spełnianie marzeń. Więc tutaj Neptun tak czy siak działa na waszą korzyść. Warto wykorzystać tą energię. Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, około yy, yy, przed trzynastą będzie robił trygon do Neptuna, yy, czyli tutaj dobra komunikacja, jakaś inspiracja, ciekawa rozmowa, poznanie kogoś, być może wejście na social media z jakimś pomysłem, z jakimś kursem, szkoleniem, być może zapisanie się na jakiś kurs. To wszystko Wam sprzyja. I później około trzynastej pięćdziesiąt Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, przechodzi do znaku Lwa i ustawia się w kwadraturze do waszego znaku, czyli Tutaj Merkury pokazuje, że będziecie myśleli o tym, co się dzieje w moim domu, czy ja się w domu czuję dobrze, czy się czuję bezpiecznie, czy sam ze sobą czuję się bezpiecznie, czy czuję się ważny, czy czuję się ważna, czy czuję się atrakcyjna dla na przykład, czy mój dom mi się podoba, czy może chcę coś zmienić, tak? Tutaj będą wam takie myśli przychodziły. trzeciego lipca Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, która jest w raku. Wenus w raku chce y, spędzać czas z rodziną, pobyć w domu, ważne są relacje z rodziną, z bliskimi, więc tutaj być może odwiedzanie rodziny, jakieś imieniny, jakieś grille, kontakty. Wenus będzie w trygonie do Saturna, czyli tutaj dobry czas też spędzony z przyjaciółmi, być może wspólny wyjazd, być może jakaś taka realizacja marzeń, że będziecie bardzo dobrze się czuli, tak? Tutaj być może też poznanie kogoś na jakiś długotrwały związek. Wenus w trygonie do Saturna, Saturn zatwierdza, tak? Więc, ym, ale uwaga, ponieważ w tym dniu y, około ósmej trzydzieści Merkury, który wszedł do Lwa, który odpowiada za komunikację, współpracę, biznes, ustawia się naprzeciw Plutona. I obie te planety są w kwadraturze do waszego znaku, więc tu może być taki dzień, kiedy wy poczujecie, że na przykład nie do końca czuję się bezpiecznie, że y, ktoś próbuje mnie do czegoś zmusić, bo Pluton to jest y, przemoc, to jest manipulacja, że ktoś mną manipuluje na przykład, tak? Że ja nie do końca czuję się bezpiecznie, nie do końca czuję się też dobrze z sobą, bo na przykład, y, nie wiem, w domu, w najbliższym otoczeniu mam dobre relacje, a w pracy mam kogoś, kto mnie dołuje, tak? Tutaj możecie mocno to zobaczyć, że nie do końca mi odpowiada to, co się dzieje w moim domu czy w mojej pracy. To, co robię, że nie do końca mi odpowiada. Pluton zapowiada wam zmiany w karierze zawodowej, tak? U wielu byków to się będzie działo. Na razie mocno to odczuwają byki z pierwszych dni znaku, ale przez kilkanaście lat Pluton jakby będzie wymuszał zmiany u wielu byków. U wielu byków już są zmiany, bo macie Urana też w byku, tak, który rozwala pewne sytuacje, które wydawało się, że będą wieczne i będą zawsze, tak? A tutaj najbardziej myślę, że to wy się zmieniacie. Także uwaga tego trzeciego. Piątego Mars, planeta energii, siły życiowej, który jest w waszym znaku, ustawia się w sekstylu do Saturna, planety karmy, planety naszych ambicji, więc tutaj, tak jak mówię, możecie działać, realizować swoje pomysły, wchodzić w coś nowego. Tutaj Saturn zatwierdza, daje szansę, możliwość na jakieś umowy, na jakieś współpracę, na wchodzenie na social media na przykład, tak? YouTube, Instagram, TikTok, różne inne. Więc Tu robicie to spokojnie, statecznie, w swojej energii, tak? Tak jak lubicie. Więc Mars daje wam tutaj naprawdę duże oparcie. Szóstego odbywa się nów Księżyca w znaku Rak, czyli Słońce i Księżyc spotykają się w jednym miejscu w Raku. Ten nów jest w sekstylu do waszego znaku. Nów w ogóle jest bardzo fajny, ponieważ podczas nowiu właśnie Słońce i Księżyc są w trygonie, czyli w pozytywnym aspekcie do Saturna. Czyli tutaj, jeżeli coś zaczniemy, Saturn zatwierdza. I Mars, planeta energii, siły życiowej, który właśnie jest w waszym znaku, też jest w sekstylu do Saturna, czyli nowe szanse, nowe możliwości. Wszystko idzie łatwo. Tutaj jest to związane z komunikacją, z najbliższym otoczeniem, poprawa relacji na przykład z bratem, z siostrą, również poprawa relacji w najbliższym otoczeniu. Być może rozpoczęcie jakiejś współpracy, jakiejś kooperacji, realizacja jakiegoś marzenia, tak? Jakiś wyjazd, czy jakieś um, rozpoczęcie jakiejś działalności. Tutaj wszystko idzie z lekkością i z łatwością, więc znów jest bardzo pozytywny dla Was. Zaraz po nowiu ósmego też jest piękna energia, ponieważ tutaj Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, ustawia się w sekstylu do Urana, czyli nowe szanse, nowe możliwości. Uran, planeta nowości, nagłych, nieoczekiwanych zmian. Uran jest w waszym znaku, tak? Więc tutaj jakaś komunikacja, podpisanie jakiejś umowy, nagle nieoczekiwanie, ja się zmieniam, zmieniam wygląd, na przykład idę do fryzjera, tak? Nowa ja. Więc tutaj mm, mogą różne rzeczy się zdarzyć i w tym dniu również Słońce jest w trygonie do Saturna, Wenus w trygonie do Neptuna, aspekt miłosny, Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, Neptun, też planeta miłości, planeta duchowości, który jest w sekstylu do waszego znaku. Więc tutaj mm, czas na miłość, czas na spotkanie, jakieś rozmowy inspirujące, yy, wspólnie z innymi ludźmi wzięcie udziału w jakimś projekcie, pojechanie na jakiś koncert, coś dla ciała i dla ducha, czy rozpoczęcie yy, czegoś, czego nie robiliście, na przykład, nie wiem, pójdziecie na przykład na kurs malowania obrazów, czy czegoś takiego, tak? To jest piękny dzień. Yy, możecie się zakochać na przykład, tak? I uwaga, później około siedemnastej dwadzieścia Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, przechodzi do Lwa. A Wenus w Lwie chce błyszczeć. Wenus w Lwie chce się czuć atrakcyjna, piękna, pożądana, zauważana przede wszystkim. Pamiętajcie, że tutaj w Lwie już jest Merkury. I ta Wenus ustawia się w kwadracie do waszego znaku. Czyli no też Wenus w Lwie, pamiętajcie, że ma lekką rękę do wydawania kasy, tak, w kwadracie. Możecie za dużo wydać, bo będziecie chcieli upiększyć dom, Wiecie, Wenus lubi wszystko z wyższej półki. Piękne, drogie, nie zawsze potrzebne, tak? Dla praktycznego byka może zaszaleć, a później może żałować, więc jakby dobrze, na razie macie Marsa w byku, więc spokojnie będziecie podchodzili do tematu, tak? Także ten ósmy jest bardzo ładny. Dwunastego, uwaga, Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, która weszła właśnie do Lwa, ustawi się również naprzeciw Plutona, planety przemian, transformacji, ale również w sensie negatywnym, manipulacja, przemoc. Więc no i tu to jest w kwadraturze do waszego znaku. To jest kolejny aspekt, który pokazuje rozdźwięk między domem a pracą, między wami, że będziecie mocno się zastanawiali, czy to, czy to, yy, co ja robię, rzeczywiście daje mi spełnienie. Czy to, jak pokazuje się światu, jest prawdziwe. Czy ja się dobrze czuję w tej mojej pracy, czy ja się dobrze czuję w domu, czy czuję się atrakcyjny, atrakcyjna, czy jest tu ładnie, czy jestem zadowolona, spełniona z tego, co się dzieje. No, kwadratura mówi, że nie do końca, ale tak jak już wielokrotnie powtarzam, kwadratura powoduje jakieś przeszkody, pokazuje nam, że jest coś nie tak, że uruchamiają się w nas takie emocje właśnie jak złość, wściekłość, smutek. Te emocje nam coś mówią, moi drodzy, tak? Dalej tak być nie może, trzeba coś zmienić, czyli nastawiamy się, co mogę zrobić, żeby się spełnić, co mogę zrobić, żeby dobrze się poczuć w tym domu, czy mogę się wyrwać jakoś z, te, z tego na przykład, że, że właśnie mm, spod wpływu tych ludzi, czy tego miejsca, które mnie dołuje i powoduje, że nie czuję się dobrze, że się nie spełniam. piętnastego Mars, planeta energii, siły życiowej, łączy się z Uranem, planetą rewolucji, nieprzewidywalności, nagłych, nieoczekiwanych zmian w waszym znaku. To jest, wiecie, Mars to jest szybka planeta, Uran też trzeba uważać w tym dniu, tego piętnastego, żeby nie robić czegoś za szybko, zbyt gwałtownie. To jest też, pamiętajcie, aspekt jakiś wypadkowy, więc tutaj trzeba zachować ostrożność i równowagę. Yy, możemy być też, wiecie, wszyscy w tym dniu zdenerwowani, jacyś pobudzeni, więc tutaj też należy się wyciszać, tak? I tutaj bardzo pomaga przyroda, czyli to jest byk, czyli wyjść gdzieś, pobiegać, zrobić coś w ogrodzie na przykład, tak? Zająć się czymś i, i tą energię taką skumulowaną wykorzystać na to, żeby coś zrobić, fizycznie na przykład.
osiemnastego Słońce ustawia się w sekstylu do Urana, planety rewolucji, nieprzewidywalności, nagłych, nieoczekiwanych zmian, współpracy z zagranicą, więc Uran jest w waszym znaku. Więc tutaj ym, inspirujemy się, mamy szansę, możliwości. Tutaj w ogóle ten miesiąc macie dobry na rozwój, na naukę, na jakieś kursy, szkolenia, na rozmowy z ludźmi, na spotkania towarzyskie, na podpisywanie korzystnych umów. Ym, dwudziestego Mars yy, około szesnastej ustawi się w sekstylu do Neptuna, jeszcze będąc w waszym znaku. A Neptun to planeta miłości, duchowości, inspiracji, więc tutaj jakaś szansa na, tak jak mówię, na wejście na social media na przykład, na y, jakąś y, rozmowę, na jakieś spotkanie ciekawe. Później Mars przechodzi do Bliźniąt. Około wieczorem, to jest dopiero dwudziesta pierwsza czterdzieści, czyli Mars przechodzi do Bliźniąt i zaczyna działać, tak? Chce zarabiać pieniądze, chce poczuć się bardziej wartościowy, chce robić coś, co lubi. Czyli tutaj Mars przechodząc do Bliźniąt wzmaga ruch, tak? Tutaj działanie, tutaj chcecie zarabiać poprzez komunikację, poprzez słowo, poprzez transport. Tutaj dużo się zacznie dziać. dwudziestego pierwszego odbywa się pełnia Księżyca w znaku Koziorożca. Pełnia nie ma łatwych aspektów, ponieważ podczas pełni fakt, że Słońce jest w trygonie do Neptuna, planety miłości, duchowości, Księżyc w sekstylu, ale Merkury jest w kwadracie do Urana. Merkury to jest komunikacja, współpraca, biznes, Uran, nagłe, nieoczekiwane zmiany, zerwania jakichś umów, konflikty. Więc tutaj trzeba uważać, tak? Ten, wszystko, no, kłótnie w domu też mogą być. Merkury kwadrat Uran, tak, Uran jest w waszym znaku, tak, czuję, że, że ja nie mogę się spełnić, że nie czuję się dobrze tutaj, no dość konfliktowo, moi drodzy. Więc mimo wszystko pełnia jest w pozytywnych aspektach do waszego znaku, tak, ponieważ Księżyc jest w trygonie, Słońce jest w sekstylu, więc są jakieś szanse i nowe możliwości, ale może być bardzo nerwowo, tak? To tak jak mówię, próbujcie iść w energię, żeby widzieć bardziej to, co jest, tak? Ta Wenus w sekstylu do Jowisza w tym dniu, podczas tej pełni, czyli Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, Jowisz, planeta ekspansji, rozwoju, tak? Wenus będzie wiedziała, co zrobić, żeby poczuć się lepiej. No może właśnie kupi sobie coś ładnego, tak?
Poczuję się lepiej, a tutaj później na przykład wydamy pieniądze i ktoś będzie miał do nas pretensje. No też tak może być, tak? Ale mimo wszystko pełnia jest w trygonie do waszego znaku, więc myślę, że wszystko się skończy dobrze. I później dwudziestego drugiego mamy fajny aspekt, ponieważ ten Mars, planeta energii, siły życiowej, który wszedł do Bliźniąt i chce zarabiać pieniądze, chce się komunikować, przemieszczać, ustawia się w trygonie do Plutona, planety przemiany, transformacji, który pokazuje, że tutaj być może zmiana idzie w sposobach zarabiania pieniędzy, w tym jak pokazujecie się światu, w waszym powołaniu zawodowym, więc tutaj może zacznijcie coś nowego, tak? To później na przykład teraz lub później przerodzi się w coś, czym będziecie się zajmowali, więc tutaj łatwość, trygon to jest łatwość, tak? Że ja coś zacznę, nie wiem, otworzę sklep internetowy albo na Allegro coś, wrzucę i od razu sprzedam, tak? Więc tutaj, wiecie, no, komunikacja jest tutaj kluczem. I później około ósmej czterdzieści Słońce dwudziestego drugiego przechodzi do Lwa. I to jest, jak wiecie, dla Słońca najlepszy czas, ponieważ Słońce włada Lwem. Więc tutaj mamy tak, Merkurego w Lwie, Słońce w Lwie i Wenus w Lwie, więc błyszczymy, chcemy się inspirować. Tutaj wy chcecie pokazać, jaki macie ładny dom, jak sobie dobrze radzicie, jak się dobrze czujecie ze sobą. Będziecie chcieli też się zabezpieczyć, zadbać o bezpieczeństwo, ale też, żeby było ładnie. Więc tak jak mówię, no jedyny mankament, bo wy macie to w kwadraturze, że nie wiem, zaczniecie remont i wydacie za dużo kasy, tak? Więc jakby może sobie przeliczcie to na początku, dopóki jeszcze macie Marsa w byku, to możecie spokojnie sobie to yy, wszystko przeanalizować. dwudziestego trzeciego rano Słońce ustawia się naprzeciw Plutona. Czyli Słońce w Lwie, ja się chcę spełnić, chcę się realizować, chcę się bawić, a tutaj ściana, tak? Chcę wyjechać na urlop, a szef nie chce mi dać na przykład urlopu, bo nagłe zlecenie jest. To jest takie, że wiecie, my się czujemy zmuszeni, zmanipulowani, że ja czuję, że ja nie mogę iść do przodu, że nie mogę się realizować, więc no te trzy dni, czyli drugiego, gdy Merkury jest naprzeciw Plutona, później yy, dwunastego Wenus jest naprzeciw Plutona i dwudziestego trzeciego Słońce naprzeciw Plutona. To są dni, które mocno mogą wam coś pokazać, kochani. Bo wy jeszcze to macie w kwadraturze, tak? Czyli ja nie czuję się dobrze z czymś. Mam jakieś przeszkody, czegoś nie mogę zrobić, ale Pluton to jest przymus, kochani, tak? Takie zderzenie ze ścianą. Trzeba zobaczyć, jak wygląda sytuacja. To może być nerwowo, nie jest to, są to dobre dni na jakieś rozmowy, negocjacje, bo tu nic nie skuracie, tak? Ściana po prostu.
I dwudziestego piątego dobra informacja dla Was, ponieważ Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, przechodzi do znaku Panny i ustawia się w trygonie do Waszego znaku, a Merkury w Pannie czuje się bardzo dobrze. Merkury w Pannie, włada Panną, jest w wywyższeniu w Pannie, umysł analityczny, wszystko możemy przeanalizować, zaplanować, szczegóły, czyli tutaj może zobaczycie, że za dużo wydaliście kasy i zaczniecie ciąć koszty, wszystko planować, ustalać, negocjować, więc to jest dobre, że mer-, ten Merkury mm, przejdzie do tej Panny. dwudziestego szóstego, jeszcze pod koniec miesiąca, Słońce, które jest w Lwie, chce błyszczeć, chce się bawić, chce mieć ładny dom, chce w ogóle pochwalić się dziećmi na przykład, ustawia się w sekstylu do Marsa w Bliźniętach. Czyli tutaj może być tak sekstyl, nowe szanse, nowe możliwości. Mogę zarobić jakieś pieniądze dodatkowe na przykład na ten remont, tak? Albo dodatkowe pieniądze na to, żebym lepiej się poczuł, poczuła ze sobą w domu, kupię sobie, nie wiem, wannę z hydromasażem na przykład i będę sobie yy, najlepsze olejki sobie wleję albo pojadę sobie do spa, tak? Więc moi drodzy, tak się miesiąc przedstawia, czyli dużo szans, dużo możliwości dla Was. Ym, lepiej jak planety jeszcze są w raku, bo później jak przechodzą do lwa, no to tutaj mogą być jakieś zgrzyty, ale pamiętajcie, że Słońce w lwie czuje się najlepiej, więc to jest też czas, w którym możecie się zastanowić, dlaczego ja się nie czuję dobrze ze sobą, dlaczego nie czuję się dobrze w domu, czy z bliskimi, nie czuję się atrakcyjna, nie czuję się ważny, ważna. Dzięki temu, że coś zobaczymy, możemy to zmienić, kochani, tak? Wiele byków, tak jak mówię, wiele zmian przed wami. Pluton zaczyna robić kwadraturę, wymusza zmiany. Pamiętajcie, że to jest horoskop ogólny. On pokazuje, ja tutaj biorę ascendent w waszym znaku, więc jakby wiele byków może mieć to w innych dziedzinach życia. Gdzie się zapowiadają te zmiany? Jak wykorzystać tę energię? Jak najlepiej dla siebie, na co uważać? Na te pytanie mogę Wam odpowiedzieć podczas konsultacji astrologicznej. Także zapraszam Was serdecznie. Piszcie na maila, czy dzwońcie, macie kontakt podany pod filmem. Proszę też o lajki, subskrypcje, dzięki temu mój kanał się rozwija. Bardzo dziękuję Wam za obecność, jesteście cudowni, wspaniali i życzę wspaniałego miesiąca. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia.